dwudziestego dziewiątego czerwca rusza piąty sezon Faktorii Kultury. To doskonała okazja do spędzania miłych chwil przy dobrej muzyce i nie tylko.
dwudziestego dziewiątego czerwca kabareton, więc świetna zabawa. Dno, Ciach, Słoiczek po cukrze i Kacper Ruciński, więc rewelacyjny wieczór przed nami. No i taka wisienka na torcie w ten weekend. Czesław Śpiewa. Myślę, że tutaj więcej nie trzeba nic mówić, tylko po prostu przyjść i się świetnie bawić. Cała Faktoria Kultury to ponad dwa miesiące imprez. Do dwudziestego piątego sierpnia bawimy się w Pruszczańskim Amfiteatrze. Wszystkie imprezy w formule darmowej, czyli przychodzimy po prostu i się świetnie bawimy. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze. Zapraszamy także na premierę Teatru Wybrzeże. To wielka improwizacja szóstego lipca na deskach pruszczańskich. Będzie można tę sztukę zobaczyć, podziwiać i na pewno też świetnie się bawić. No i oczywiście nie zapominamy o scenie dziecięcej. To w każdą niedzielę o godzinie czternastej sztuki dla dzieci i w tą niedzielę również rozpoczynamy teatrem Miniatura, tutaj Czerwony Kapturek, więc myślę, że na pewno dzieciaki też się świetnie będą bawiły w te, w te, w te wakacje w Pruszczu Gdańskim.
Wszystkich głodnych kultury zapraszamy do Pruszcza. Apetyt na pewno zostanie zaspokojony.